Zawrzeć tę historię w takiej wielkiej pigułce. Bardzo proszę.
Mam sześcioletnią córeczkę, której nie widuję już od dwudziestego szóstego listopada ubiegłego roku, pomimo iż mamy zabezpieczenie sądowe kontaktów na poziomie dwunastu spotkań miesięcznie.
Dlaczego pan jej nie widuje?
Nie widuję jej z tego względu, że po prostu mama mojej córeczki nie wydaje mi jej zgodnie z orzeczeniem sądu.
I nie ma żadnych konsekwencji w związku z tym?
To znaczy na dzień dzisiejszy w Polsce nie ma instytucji, która w trybie natychmiastowym mogłaby interweniować w takich sprawach.
Czyli kobiety, jeśli po prostu nie chcą, to nie muszą się w zasadzie stosować do prawa, bo nikt nie poniesie za to konsekwencji, nikt tych konsekwencji nie wyciągnie, tak?
To znaczy konsekwencje można wyciągnąć, ale to są lata procesu spędzone w sądach.
A lata lecą, czas leci, to jest taki czas, którego się już z dzieckiem nie odzyska, prawda? Od listopada ubiegłego roku pan nie widzi córeczki, czyli już zaraz będzie rok, a w ciągu, a w ciągu tych dziesięciu miesięcy dużo mogło się zmienić, prawda, w życiu pana córki.
Tak. dziesięć miesięcy. Tak. Dokładnie tak, dziesięć miesięcy izolacji to już jest zerwanie więzi, więc na pewno będę musiał w jakiś sposób próbować odbudować te więzi z córeczką.
Proszę powiedzieć, co pan czuje na myśl o tych straconych dziesięciu miesiącach?
Żal, smutek, rozczarowanie. Myślę, że tyle.
Ale i determinacja widzę.
Determinacja oczywiście tak, no, walczymy z patologią alienacji rodzicielskiej. Wspieram też wszystkich rodziców, którzy znaleźli się w tej sytuacji. Uważam, że mm, krzywda dziecka no, nie powinna zostać pominięta.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.